Ma taką strukturę gąbki, bardzo, bardzo puszystej. Faktycznie bardzo przypomina to biszkopt, ale to nie jest biszkopt. Ta konsystencja jest tak niespotykana, że ciężko mi to nawet opisać. Mm. Cześć wszystkim, ja jestem Ola i witam Was bardzo serdecznie na kanale Uwaga Gotuję. Dzisiaj kolejny odcinek z testowaniem książek kucharskich i będzie to książka, którą już testowaliśmy na tym kanale w ostatnim odcinku z tej serii. Książka Violetty Błazuckiej o tytule Pierogi z kimchi. Testowałam jej pierwszą książkę, a to jest jej najnowsza książka i te przepisy od Wioli wypadają póki co rewelacyjnie. Robiłam już pierogi z kimchi, czyli tytułowe danie tej książki, a w ostatnim odcinku z tej serii, właśnie już z tej nowej książki, przygotowywałam chrupiącego kurczaka w takiej podwójnej chrupiącej panierce w sosie miodowo-czosnkowym. No chyba nie muszę mówić, że, że było to bajeczne, więc te wytrawne pozycje na chwilę obecną sobie daruję, ale chciałabym coś przygotować słodkiego, jakiś e, słodki koreański wypiek. I początkowo, nie wiem czy pamiętacie, kto oglądał ostatni odcinek, ten wie, że początkowo byłam chętna do zrobienia chlebka mlecznego, ale zmieniłam zdanie, zaraz powiem Wam dlaczego. I będziemy przygotowywać ciasto castella, czyli najpopularniejsze ciasto w Korei. Ten chlebek mleczny też pewnie jest super i może kiedyś go będę chciała zrobić, natomiast problem polega na tym, że ja później zostaję z tym ciastem i ktoś musi to zjeść. I mało osób akurat dzisiaj jest wokół mnie, żebym mogła tym ciastem poczęstować, no a nie chcę sama zostać z blachą pysznego pewnie i ciepłego ciasta. No, wiecie o co chodzi. A to ciasto castella wydaje się takie dosyć lżejsze, jest w swojej strukturze podobne, podobno do biszkopta, ale nieco inne, więc jestem bardzo ciekawa. A chlebek mleczny ma w swoim składzie mleko skondensowane, dużo mąki, więc wydaje mi się to takie dużo cięższe, bardziej kaloryczne, dlatego do kawki jesiennej pomyślałam sobie, że ciasto castello będzie w sam raz. I jeszcze dodatkowo zachęciło mnie to, że przeczytałam, Wiola mówi, że to ciasto znalazło się na liście najlepszych ciast świata i była w tamtym roku taka lista mm, tych ciast. Ja bodajże znalazłam listę pięćdziesięciu najlepszych ciast świata i akurat nie ma tam tego ciasta Castello, no ale na jakiejś liście najlepszych ciast musiało się znaleźć, skoro Wiola o tym mówi.
To ja z przyszłości, jeszcze w trakcie montażu chciałam sprawdzić, czy na pewno tego ciasta nie ma na tej liście i okazuje się, że jest na miejscu dwudziestym pierwszym, tylko że widnieje pod inną nazwą niż ciasto castella, widnieje pod nazwą kasutera. Także tutaj zwracam honory, ciasto jest na liście, przepraszam za mój błąd, stąd ta wstawka. Kończymy ten wstęp i przechodzimy teraz do przedstawienia składników. W ogóle to ciasto wydaje się dosyć proste, składników jest mało, czas przygotowania dosyć krótki, więc jeżeli będzie smaczne i takie dosyć sprawne, to może będę miała kolejnego asa w rękawie na takie szybkie ciasteczko dla gości, czy jak chce się coś słodkiego. Wiadomo, że te wszystkie ciasta skomplikowane, długie są na pewno przepyszne, ale chyba każdy szuka takich właśnie ekspresowych yy, perełek. Przechodzimy teraz do składników. Zanim przejdziemy do składników, oczywiście musi być słowo wstępu od autorki, żeby wczuć się w przepis. Ja zawsze muszę się wczuć w przepis. A więc ciasto castella to jedno z najpopularniejszych ciast w Korei. Jest pyszne, puszyste i smakuje każdemu. Można powiedzieć, że to ulepszona wersja biszkoptu. W Korei znajdziemy ciasto castella w większości piekarni, w supermarketach, a nawet w sklepach typu Żabka. Rzadko jednak piecze się je w domach, choć jest to bardzo proste. Koreańczycy kupują je często jako przekąskę, niektórzy jedzą je do kawy, jako śniadanie. Dostępne są także różne wariacje na temat tego ciasta, na przykład castella z bitą śmietaną czy castella o smaku zielonej herbaty. Wydaje mi się, że ja coś podobnego jadłam, ale nie jestem pewna. Był taki odcinek, jak byłam na hali bakalarskiej, robiłam tam orientalne zakupy i zakupiłam coś takiego właśnie podobnego do biszkoptu, bardzo miękkiego, to było w takim malutkim kwadratowym opakowaniu. Jak znajdę ten fragment, to go tutaj wrzucę. Ciekawe, czy to było to. Myślę, że jak skończymy przygotowania, to będę mogła porównać te smaki, wrócić pamięcią i być może ja już jadłam ciasto castella. Mm, śmieszne to by było, bo zupełnie o tym zapomniałam. Przejdźmy w końcu do konkretów, czyli do składników, jakie są nam potrzebne do przygotowania ciasta castella. Tych składników nie ma dużo i to naprawdę wydaje się bardzo proste ciasto. Potrzebujemy sześćdziesiąt pięć mililitrów mleka, mamy sześćdziesiąt pięć gramów masła, mamy cztery jajka, mam tutaj cztery jajka, szczypta soli, sześćdziesiąt pięć gramów cukru Kilka kropli ekstraktu waniliowego. Ja mam jakąś e, wanilię z Madagaskaru. Mam nadzieję, że będzie dobrze pasowała. sześćdziesiąt pięć gramów mąki pszennej tortowej. Jak widzicie, większość tych składników mieści się w gramaturze albo w mililitrach o wartości sześćdziesiąt pięć, więc łatwo zapamiętać. Ale coś jeszcze jest istotnego oprócz spożywczych składników em, potrzebnych do przygotowania tego ciasta, a mianowicie blaszki. Potrzebujemy jednej blaszki do pieczenia szesnaście na szesnaście centymetrów. Ja nie mam akurat takiej blaszki, to jest dosyć nietypowy, malutki format, plus większą blaszkę do kąpieli wodnej, czyli jedną musimy włożyć w drugą i zalać wodą, no plus oczywiście papier do pieczenia. Pokażę Wam, co ja przygotowałam. Wiola tutaj sugeruje szesnaście na szesnaście, czyli taką małą kwadratową blaszkę. Ja użyję takiej e, szklanej, chlebowej. Ona e, podobny ma mniej więcej wymiar, natomiast jest bardziej podłużna, prostokątna, a nie kwadratowa, więc mam nadzieję, że się nada. A jako większej blaszki użyję e, takiej i chyba powinno, powinno to się udać. Jak myślicie? W pierwszym kroku w niewielkim rondelku mamy umieścić mleko sześćdziesiąt pięć mililitrów i masło sześćdziesiąt pięć gramów. Mamy to podgrzewać do momentu, aż masło się rozpuści, ale mamy nie zagotowywać, po czym odstawić do ostygnięcia. Masło już całkowicie się roztopiło, więc wyłączam palnik i odstawiam do przestudzenia. W kolejnym kroku mamy em, zająć się jajkami. Oddzielamy białka od żółtek, umieszczamy w dwóch osobnych miskach, do białek wsypujemy szczyptę soli i ubijamy stopniowo, łyżka po łyżce dodajemy cukier. Ok. Oddzielamy. Oj, chciałam tak ładnie, schludnie, ale nie wyszło. Mamy. Białka mamy ubić, więc ja przelewam je do mojej misy miksera. Białka już tu są. Teraz mamy dodać szczyptę soli. Dodaję szczyptę soli i ubijamy. Stopniowo będziemy dodawać cukier. Stopniowo dodaję po łyżeczce cukru. Piana już ubita.
Wiola w książce pisze, że piana ma być sztywna i błyszcząca. No, moja jest bardzo sztywna i faktycznie jest błyszcząca, więc myślę, że zadanie wykonane. Przechodzimy dalej, to na chwilę odkładamy. Przechodzimy do miski teraz z żółtkami. Mamy te żółtka połączyć z przestudzonym mlekiem z masłem, dodać ekstrakt waniliowy i zmiksować do połączenia, po czym dodać przesianą mąkę i ponownie zmiksować. Ta miska jest zdecydowanie za mała, jak się okazuje, więc muszę użyć nieco większej. Przekładam żółtka, dodaję kilka kropel ekstraktu waniliowego. Tyle będzie chyba ok. I wlewam przestudzone masło z mlekiem. O matko, teraz się doczytałam, niestety z opóźnieniem, że później tą masę, do, do której jeszcze teraz tutaj dodamy mąki, później mamy to wymieszać łyżka po łyżce, dodając tą ubitą śmietanę, więc ta miska też okazuje się za mała, żeby tą całą pianę tutaj wmieszać, więc muszę znów posłużyć się większą i pobrudzić kolejną miskę. Czemu nie? Dobra, kolejny krok. Przesiewamy sześćdziesiąt pięć gramów mąki tortowej. I teraz ponownie miksujemy. Ja miksuję ręcznie, ale w sumie nie stanowi to większego problemu, bo to się ładnie łączy. Ok, chyba jest zmiksowane, połączone na jednolitą masę. I kolejny element, dodajemy stopniowo, powoli ubitą e, pianę i mamy ją delikatnie wmieszać w masę. Stopniowo pewnie dlatego, a nie naraz, żeby nie było właśnie żadnych grudek i żeby to było takie e, puszyste. Kolejna porcja łyżka. Ja e, jak robię czasami właśnie ciasta w ten sposób, że dodaję ubitą pianę, trzeba to robić właśnie delikatnie, nie jakimiś takimi gwałtownymi ruchami, żeby nie poprzebijać tych wszystkich pęcherzyków powietrza. W międzyczasie, jak mieszamy białka z masą, nastawcie piekarnik na sto sześćdziesiąt stopni. Niech on już się nagrzewa, żeby ciasto nie musiało czekać, aż ten piekarnik się rozgrzeje. W sumie to ciekawe, sto sześćdziesiąt stopni to taka nietypowa temperatura, zazwyczaj pieczemy w stu osiemdziesięciu, no ale może przez to, że to będzie w kąpieli wodnej i ta para unosząca się z wody w drugim naczyniu, w naszej drugiej foremce, tą temperaturę podniesie, bardziej tak będzie wilgotno. Jestem bardzo ciekawa, końcowego efektu. Mamy gotową masę na ciasto. Jest to bardzo puszysta, delikatna, piankowa e, masa. Przekładamy ją teraz do formy do pieczenia, wyłożonej papierem do pieczenia. Oto moja foremka i przelewamy. Niech się dobrze ułoży. I teraz ostatni krok. Wkładamy foremkę w większą foremkę i wlewamy wodę. W takiej formie, e, zanurzone tutaj w wodzie, e, nasze ciasto wędruje do piekarnika rozgrzanego na sto sześćdziesiąt stopni. Czas pieczenia to pięćdziesiąt pięć minut. Czekanie pięćdziesiąt pięć minut, odliczanie start. Już prawie czas minął, jeszcze trzy minutki i wyciągamy. Ciasto teraz jest bardzo gorące. Wiola pisze w książce, że mamy mm, odstawić je na około pięć minut, a potem wyjąć ciasto z formy i wyjąć z papieru do pieczenia i pozostawić do ostudzenia, do całkowitego wystudzenia. pięć minut minęło, teraz muszę to ciasto wyjąć z tej gorącej formy. Udało się. I delikatnie ściągam tutaj papier z boków ciasta. Jakoś jeszcze muszę tutaj z, spod spodu ten papier zerwać, żeby to ciasto się tak nie zapociło, ale bez problemu odchodzi. O. Ok, ciasto całkowicie wystygło. Zobaczmy, jak ono prezentuje się w przekroju. Już teraz wydaje mi się, że to, co jadłam kiedyś na hali bakalarskiej, kupiłam gotowe, to było dokładnie to ciasto. Poznaję po zapachu i po konsystencji. O proszę, tak wygląda nasz biszkopcik. On jest po prostu jak, jak pianka. Ukroję e, dla siebie i dla męża na testy i za chwilę przechodzimy do wielkiego finału. U Wioli w książce wygląda to naprawdę bardzo podobnie. Myślałam, że przez tą moją formę to będzie niższe, ale w zasadzie, w zasadzie jest dokładnie chyba takiej samej szerokości jak, jak to, co widać u Wioli na zdjęciu.
No, wyszło to raczej na pewno, a jak smakuje, sprawdzimy już za chwilę. Ostatni element, a dosłownie ostatnie zdanie w tym przepisie brzmi tak, żeby to oto ciasto pić ze szklanką mleka i tak smakuje najlepiej. I dokładnie tak zrobię. Mleko mam, ciasto pokrojone i testujemy. Mamy ciastka y, pokrojone na takie grubsze plastry. Mamy szklankę mleka. Ja już teraz wiem, że to jest na pewno to, co ja już kiedyś jadłam z hali bakalarskiej. Wcześniej coś mi świtało, że to może być to, ale teraz jestem pewna, dosłownie ta sama konsystencja i ten sam zapach. I zobaczmy, jaki, jaki smak. To smakuje świetnie. Jest banalnie proste i smakuje rewelacyjnie. Ma taką strukturę gąbki, bardzo, bardzo puszystej, maślanej. Ym, fajna jest ta konsystencja. Faktycznie bardzo przypomina to biszkopt, ale to nie jest biszkopt. Nasz biszkopt jest taki bardziej suchy, bardziej napowietrzony, a to mimo tego, że jest takie bardzo puszyste jak chmurka, jest dosyć zbite w swojej konsystencji, ale wciąż delikatne i faktycznie jest to jakiś daleki brat y, naszego biszkoptu, ale w takiej innej, może trochę udoskonalonej wersji, a może wcale nie udoskonalonej, tylko po prostu innej, dotąd nam, mi przynajmniej nieznanej. Na pewno będę do tego ciasta wracać. Wiola mówi, że Koreańczycy jedzą to ciasto na śniadanie i faktycznie ono bardzo do śniadania pasuje, do kawy czy do kubka mleka, albo po prostu zawinąć sobie w papier mm, śniadaniowy i zabrać ze sobą do pracy czy do szkoły. Fajna taka mm, przekąska, nie za słodka, ale jednak jakaś nuta słodyczy jest. No ta konsystencja jest tak niespotykana, że ciężko mi to nawet opisać. Jest zbite, ale puszyste, jest gęste, ale bardzo delikatne. Jest słodkie, ale też neutralne takie w swoim smaku. Naprawdę zaskoczył mnie ten deser. W życiu bym się nie spodziewała, jedząc wtedy ten kawałek kupiony na hali bakalarskiej, że przyrządzenie tego w domu jest takie proste. I myślę, że na sto procent będę do tego przepisu wracała. Hmm. Koniecznie musicie spróbować, jeśli lubicie takie biszkoptowe smaki. Przepis był bardzo klarowny i przejrzysty, nic nie było tutaj e, trudnego. Jedynie takie dwie rzeczy mam, mm, które były nie, niedopowiedziane w tym przepisie, mianowicie e, piekarnik miał być nastawiony na sto sześćdziesiąt stopni, natomiast Wiola nie wspomniała, jaki to ma być tryb, czy termoobieg, czy góra-dół. Mm, na początku miałam takie, kurczę, jak to powinno być. Finalnie robiłam to w termoobiegu.
I wyszło, jak widać, w porządku. I druga rzecz, która później zaczęła mnie zastanawiać, że jak piekłam kiedyś sernik em, właśnie na parze i też wlewałam w naczynie inne wodę, to było bardzo podkreślone w przepisie, że to ma być woda gorąca, prosto z czajnika. Natomiast tutaj też Wiola nie mówiła o tym, że to ma być woda gorąca i ja wlałam po prostu wodę zimną. Ten piekarnik wcale nie zaparował mi tą parą wodną, a tak było w przypadku, kiedy piekłam na parze wodnej, w kąpieli wodnej właśnie sernik, więc też nie wiem, czy ta woda powinna być zimna czy ciepła. Natomiast bez względu na to, jak być powinno, ciasto wyszło idealnie, wygląda dokładnie tak jak na zdjęciu z przepisu, więc wydaje mi się, że wszystko poszło jak powinno. Polecam ten przepis. Wiola jak zwykle nie zawodzi. Kolejny rewelacyjny przepis do zapamiętania. Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, czy spróbowalibyście takiego ciasta, a może już próbowaliście. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Pa!